Co tu się dzieje? Co oni tu robią? Ty, o kurwa. Nie odwracaj się, ty. O kurwa, ty zobacz, ja stąd wychodzę. Zobacz, co się dzieje za tobą, zobacz, co się dzieje za tobą.
Ja pierdolę, mózgu robi operację, chłop w majtkach robi mózgu operację, kurwa, ty. Doktor House, kurwa.
To robi nie, to są też ci medycy.
No to Lokalni robią operację.
Tak, tak. Są, są medycy, wiesz?
A, okej.
On tu obserwuje tylko.
Myślałem, że normalnie chłop z Baywatcha robi operację, ty.
Nie, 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 nie. On tam obserwuje.
W sumie wyleci się z tego, wyleci się z tego.
Ale, nie, ale nie, nie wygląda to dobrze, przyjemnie taki łeb otwarty.
Stoi tu, stoi tu. Halo, tutaj, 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 tutaj. Aha.
Siemano, Sergio.
Witam, witam, pacjentka ma zawał najprawdopodobniej.
Do samochodu, do samochodu.
Ulala.
Drżą jej serce.
Dobra, zakujcie ją do samochodu.
Do samochodu.
Na szpital.
Bierzemy. Dobra, jedziesz z nami.
Mam miejsce tu jak coś.
Tutaj też mamy.
Halo, nie wchodzi.
Co tu się dzieje?
Zawał.
Dobra, idziemy, jedziemy, jedziemy.
Proszę wysiąść. Proszę wysiąść z tego pojazdu.
Jedź, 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 nie słuchaj jej.
To jest mój samochód.
Dobra, pal gumę. Halo, wypadła.
Czekaj, sp- spadli, spadli. Ja usiądę z tyłu, dawajcie do środka ją.
To, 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 dawaj, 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 dawaj.
To koniec.
Esk eskortujemy.
Dawajcie, dawajcie, raz, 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 raz na szpital.
Jedziemy, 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 jedziemy. Dobrze, że z nią byłem. O kurwa mać.
Kolejny.
Kurwa. Przepraszam.
Dobra, wstał.
Ała. Ała.
Przepraszam.
Kurwa.
Syreny trzymałem i nie wykręciłem. Twardy jesteś.
Dobra, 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 dobra.
Dawajcie, raz na szpital, na
Humor, humorkiem. Ała, kurwa, rozjebałeś. Dawać ją szybko.
A ja nie jestem jej chłopakiem, a to bajerka jest. Spotykamy się, ale...
Jak... Powiem ci tak, Grande, no.
Yes, my friend.
Ale się się naćpamy.
To jest ten, to jest ten cwelu?
Cze.
Może go dobijemy.
Nie.
Ja bym tak zrobił.
Nie można.
Szkoda.
Nie umiecie się bawić.
Ty jak się czujesz?
Ja to bym było czuła. Ja mogę skoczyć po nożyk i ten. Tniemy mu ten. Budyń.
Że tutaj powinno być już wszystko w porządku z panią, tylko pani uważa, bo tutaj jest cała pani podrapa- podrapana.
Mhm.
Dobra.
Okej, okej. Dzięki.
Jak się czujesz?
O.
To sprawdzę tutaj. Medykiem nie jestem, ale...
Nieprzytomna ona jest?
Nic. No, powiem ci, że jak ja do was dzwoniłem, to ledwo, ledwo co mówiła już.
Don.
Osuwała się na ziemię.
Don.
Tak.
Sprawdź mój telefon. Jeśli już nie będę miała szansy. Proszę. O nic więcej nie będę prosiła.
Sprawdzę.
Dziękuję.
Co?
Co jest?
Jak to ocenisz sytuację?
Co?
A, kurwa. Sergio chciałem gadać. O.
<laughs>
Więc zwracasz uwagę na uśmiech, a potem już w dniach samotności, jak już dziewczyna się ciebie popatrzy na chwilę, to zaczynasz sobie wkręcać różne ceregiele.
Hmm?
Ciao, Bella.
Jeszcze raz?
Ciao, Bella.
A co, idziesz spać?
Nie, nie.
Okej. Na razie?
Idę porozmawiać. Zaraz jestem.
A, okej.
Był ślimak.
Odepchnęła. No kurwa, czy był ślimak? No była, że tak powiem, było so close.
No a co, brat, co on robił u niej na chacie?
Yy, teraz z tego, co ona mi powiedziała, chodzi za nią od dwóch dni. Yy, tak, krok, krok w pracy.
No ale, no do, no do domu, do domu musiała go wpuścić.
Zgadzam, ale budyń zdechł.
Co? Kurwa, no jak teraz prawdę poznamy? Jak to zdech?
No,
Kto, kto zdechł?
Chyba zdechł.
Budyń, kurwa.
no budyń zdech.
Ja pierdolę.
Nie pierdol.
Kurwa ma.
Na chuj jak...
Na chuj go zajebałeś.
To mogliśmy go chociaż odjebać.
Nic, nic mu nie zrobiliśmy, no.
Właśnie nic nie zrobiliśmy.
On się sam się wyjebał.
I słuchaj, jechałem przez miasto i zobaczyłem, że jest jakiś wypadek. Podjeżdżam i mówię tak na żarty, to jest kurwa budyń, a chłopy do mnie, tak, to jest budyń. No to kurwa biorę go w kajdanki, podwożę go grandę.
A skąd ty wiedziałeś, że, że ten... Że go szukam?
Filipek mówił mi, że szukałem budynia, no to co, ja wsiadam w furę i go szukamy, kurwa, nie?
Aha, aha. Kurwa.
I podobno padł z głodu na ulicy, ale leżał tak jakby po wypadku był, no to go skułem, ale jeszcze gadał, gadaliśmy przecież, pamiętasz Grandę, gadaliśmy jeszcze z nim, nie?
No coś mówił.
Potem tam już majaczył i stracił przytomność, kurwa, na tym parkingu.
Ten, jak ty nie lubisz płakać, to mów nie.
E, chyba musimy porozmawiać.
Ej, no, no.
A co się dzieje, Sumin?
E, w kwestii tych es em esów.
Zajebali mu telefon, to nie on.
No pro. It's okay, it's okay.
E,
Co, Sumin?
Boże. No cóż, teraz wszyscy myślą...
Nie czujesz bluesa?
Słucham?
Nie czujesz bluesa?
Może i tak, ale...
Nie czujesz bluesa?
Muszę iść.
No przestań, Sumi, no co ty?
Ty, medyk zajebał krzywą akcję, medyk mu nie pomógł, ty, on padł, kurwa, jakie jaja.
Przestań. Co? Co?
No, on nie żyje, ty rzeczywiście, on nie żyje, kurwa, sprawdźcie sobie.
Jak to? Jak to, kurwa?
Medykowi trzeba się skupić.
<laughs> Tak, weźmy, opuśćmy, opuśćmy, niech tu z, za, medycy się zajmą.
Nie, może do lok... Ta, ta.
A z nią co?
No właśnie, patrz.
Ta pani jest podłączona do aparatury.
Nie wąchaj. No po wąchu sprawdzasz puls, kurwa?
No nie, no ale tak chcesz się ten...
Co z nią jest, panie medyku?
Halo?
Proszę pana, ta pani... Tą panią zajmują się medycy lokalni.
No co tam?
Jonas Brothers?
No. No, no, no. Nick jo Jon Jonas.
Lol.
Co? Też lubisz? Też lubisz słuchać? Halo?
Lubię, lubię, lubię.
Momencik, telefon. Słucham.
Kurwa, jesteś pierdolnięty?
Co?
Nie jestem najbardziej moralną osobą na świecie, ale jeśli kurwa twoja niedoszła była obecna kurwa dziewczyna praktycznie zdycha, a ty do drugiej kurwa podchodzisz, no to tak kurwa nie zapatrujesz się na to, jakbyś był dżentelmenem miesiąca, nie? Nie zostaniesz playboyem roku według miesięcznika.
Ale ona nie jest moją dziewczyną.
A, no to dobra, no to...
I tarło robiła z innym typem, no. Co ja mogę zrobić? Leży, kurwa, to leży, no.
No to ją odjeb.
Byłem tam przed chwilą, byłem tam przed chwilą. Roz...
Nie możesz być ze wszystkimi z nikim. Więc albo ją ten, więc albo ją odpierdalamy kurwa i leci do stawu i ty sobie bajerujesz drugą.
A ja rozmawiałem tylko, no nie bajerowałem, co ty?
Nie wiem. No nie no, przecież widzę, że tej Somin chcesz wyczyścić komin.
<laughs> No co ty, jak to ona z ekipy, no co ty?
Jak chcesz być kominiarzem, kurwa, no to...
No przestań, no przecież nie, idę zaraz do April, spokojnie.
Nic. No ja, ja, ja kurwa ten. Pamiętaj, jak jesteś zachłanny, kurwa, to tracisz podwójnie.
To prawda.
Nie możesz wsadzać wszędzie.
Patrz.
Poczekaj sekundkę. Coś tu medyków przekazał.
Dawaj go, kurwa, dawaj te buty.
Dobra, to co, opierdalamy go ze stafu?
Tak. O skurwy, o kurwa.
Co ma?
Siedem kanapek.
Popu. Ja pierdolę.
Siedem wody.
Może pani się odwróci głowę, bo
Siano ma?
Nie ma.
ja również tego nie chcę widzieć.
Kurwa chujowo.
Nie no.
Dobra, opierdol go z tych kanapek.
O Jezu, pani, pani nie patrzy w tamtą stronę.
Nie, nie będziemy truposza roz- dotykać. Nie można trupa, z trupa nic nie można brać, tylko kanapki.
Jaki trup.
A proszę pani, panowie majaczą po prostu.
A.
Tamten pan majaczył po prostu, proszę pani, pani zrozumie.
Panie doktorze, można na stronę na chwilę?
Tak można.
Ja.
Doktorem to już nie jestem, ale wie pan.
Panie doktorze, panie Le...
Tak?
No, panie Klapku, sprawa jest taka. No, nie ukrywam, w długach jestem. Może byśmy opierdolili tego trupa i się podzielimy pieniędzmi. Pytam pana, nie ruszyłem jeszcze nic.
No wie pan co, no pan robi co chce, tylko pan uważa na medyków lokalnych, którzy no aktualnie się nim...
Czy pan chce jakiś udział z tych pieniędzy? A on już nie żyje na bank?
No wie pan co, no...
Nie żyje? Nic z tego nie będzie?
Znaczy wie pan, no medycy lokalni przekazali mi informację, że ten pan niestety zmarł, mm, operacja się nie udała.
Dobra. Pan nikomu nie powie, co?
Został... Mm, nie będę patrzył po prostu, a to co pan mi przekaże to...
Dobra, a chce pan, chce pan jakiś donate na tutaj?
No wie pan, to co pan mi przekaże to moje, nie?
Dobrze.
Ale ja po prostu nie patrzę, to się zajmie.
No, okej.
Zawijamy stąd. Jak poczuję się lepiej, to porozmawiam z nim.
Ja bym mu tak poprawił. Jeszcze tam kontrolną kosę wsadził.
Ty. Wypadało jebać truposza nawet z klamki, czy nie?
Ja bym to zrobił. Chcesz kajdanki?
Mam kajdanki. Masz klamkę przy sobie?
Mam.
Masz? A ktoś nie ma może?
Mm, czy zapytam?
On tam świat wszystkich i spierdalamy stąd.
Poczekaj, poczekaj, bo tam Apreline jest ten.
Dobra.
Spierde- od, odpierdalam świadków i spierdalamy.
Ziomuś.
Co robisz? Co robisz? Czekaj, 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 czekaj. Poczekajcie, no.
Ziomuś.
Odpie- odpierdolimy świadków i spierdalamy. Oni chcą mnie wrobić w zabójstwo, chłopie. Ja nie wchodzę w takie akcje.
Nie, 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 jest git, jest git, opłaciłem. Stój, stój, stój.
Ta?
Stój. Tak.
Na pewno?
Zapłaciłem, no, spokojnie.
Okej, okej.
Ale zapłaciłem to z...
Z czego? Jak ty pieniędzy nie masz?
Grande.
Chodźcie, chodźcie na bok, chodźcie na bok, chodźcie, chodźcie do mnie.
Grande, masz tam jeszcze tysiące, co kiedyś z bratem ci zabraliśmy?
Nie mam, nie mam, nie mam.
Nie mów, że okradłeś budynia i tymi pieniędzmi zapłaciłeś.
Kurwa.
Tak! Zrobiłem to!
Pieniędzmi nie poszczekał, płacił jego pogrzeb, kurwa, mistrzostwo. Gość mi się podoba, gość masz dużego plusa. Świetne,
Nie, powiem tak,
Zrobiłem to.
świetne.
w najśmielszych snach tego nie przewidywałem. To był ostatni scenariusz, ale go przeczytałem.
Jezus Maria.
<laughs> Jednak tak.
Diabeł klaszcze na tronie, naprawdę.
Ale wiecie co? Nie jestem taki zły. Zostawiłem mu klamkę. Jak ktoś chce, to może wziąć.
Ale po co mu tak mam?
W grobie będzie bronił się.
Nie ma ktoś klamki? Porozmawiamy jutro. Wyjaśnimy tą sytuację.
Jasne.
Chcę usłyszeć od ciebie wyjaśnień.
Wyjaśnimy. Wszystko ci powiem. Od początku.
Powiem ci jedno. Nie będzie łatwo. Zraziłem się już nieraz.
<laughs> Ty się nieraz zraziłeś, Don? A co ja mam powiedzieć?
Ty się zraziłaś?
Oj tak. I to wiele razy. Ale rozumiem, co czujesz i masz rację. Masz ku temu powody.
Hmm.
Ja uciekam, nie będę zajmowała ci czasu.
Ja idę spać też. Ale dzisiaj prześpię się u Spadinia.
Tym razem w szafie. Jasne.
Póki nie porozmawiamy w normalnych warunkach, w normalnych okolicznościach.
Ech. Rozumiem.
Jak się czujesz?
Dobrze. A ty?
Fizycznie dobrze. Psychicznie źle.
Czas się przespać.
Dobranoc.
Dobranoc.
Wypoczywaj.
Ty też. Jutro będzie ciężki dzień.
Dobranoc.
Dobranoc.
Hello, what you want now? I got a man.
Y. Lepiej się czujesz?
Don, zamknij oczy. Zamknij oczy, Don. Nie uciekniesz.
A, z rekinami?
Zajebał nurka, człowieku, nie?
<laughs> Ty kurwa, ale, to, ale dobrze go zauważyłem, co?
Ale go medyk chyba może.
Jak jechałem do domu.
Stary, no ale go przypadkowo go puścili chyba tam, kurwa.
Co on to kurwa podsłuchiwał?
Ty, medyk, chodź gumowe ucho, chodź na chwilę.
Weźcie, kurwa, przestawcie czołgu.
Ty, no tam leży gościu, ale chyba żyje, bo wpadł do wody, zajebał dno, nogę ma.
Dawaj, friend. Aha, nie możesz wyjść.
Wie pan co, ja konfidentami się nie zajmuję.
Byki.
Nie było dna nawet, ty.
Co?
Ja konfidentami się nie zajmuję.
Konfidentami się nie zajmuje.
Alright.
Dobre, dobre, dobrze, dobrze, to mi się podoba.
Idę spać. Pasumin.
Oj, oj, oj.
Tam żuławy wiślane były, kurwa.
Pa, pa, pa.
Na razie,
Już jedziesz?
Przypierdolę.
trzymajcie się. Ta, idę.
Jedziesz, Grande?
Idziesz spać?
No idę, idę.
To piątusia dla ciebie.
Piąteczka.
No piątusia wczesnego jeszcze można by, nie? Tak jeszcze... z-
No jeszcze by można.
Trzymaj się, trzymaj się. Esa.
Bye bye, my friend.
Jeszcze godzina dwie, trzy można by, no można by.
Jeszcze zostało pięćdziesiąt kurwa minut, no.
Tu kurwa nawet jakby było pusto, to byśmy mogli coś robić, kurwa.
Ej, Americano, ale ty chyba zostajesz Americano, co?
<laughs> Nawet przed chwilą siedzieliśmy godzinę i pierdoliliśmy w
Lecimy z tematem, co?
No mogę jeszcze posiedzieć, my friend.
szpitalu, także wiesz.
Kurwa, jaki pościeżysz, kurwa, Americano, kurwa, robimy rozpierdol się, man.
Jest grubo. Dzięki za dzisiaj, dobrej nocy panowie.
Dobrej
No nara, nara,
I panie,
nocy, wariacie.
dzięki, że...
No, no, no.
pa Sumin. Sumin.
Czytał.
Hmm? Co?
Zaczyna się.
Ja nie słyszę, co on mówi do mnie.
Yy...
Mówi, żeby brzoskwinie ci, kurwa, doił.
Co?
<laughs> Sumin.
Co?
Ja powiem tak, ja też lubię brzoskwinie.
Yy, love yourself, pamiętaj.
O, że garści by ci nasadził na dziurę.
Uuu.
<laughs> Ogólnie, no dobra, co ja gadam, bez sensu.
<laughs> Peskę ze śliwki będzie.
<laughs>
Znaczy ogólnie chodzi o ten, ogród Adama, tak?
Ja... Tak, godzina mi się już po prostu taka włącza, że to lepiej coś odjebać.
To chuj.
Gdzie jest Felipe?